Smart People to moim zdaniem kreatywne społeczeństwo, a więc takie, które ma świadomość zachodzących zmian i jednocześnie potrafi wykorzystywać te wszystkie mechanizmy, a przede wszystkim zdobywaną wiedzę do tego, aby żyło mu się lepiej.
Inteligentny rozwój nigdy nie może dotyczyć jakichś wybranych środowisk. On musi dotyczyć całego społeczeństwa, ale oczywiście rozpoczynając od jednostki, a kończąc na dużych populacjach. I przez inteligentny rozwój, ja wolę to słowo niż słowo smart, <clears throat> rozumiemy po pierwsze kształcenie społeczeństwa, posiadanie coraz większych kompetencji, chociażby w tych technikach informatycznych.
Ta filozofia Smart People to przede wszystkim połączenie edukacji, to połączenie podnoszenia kwalifikacji, umiejętności, to kwestia mobilności, w tym nie tylko zawodowej, ale również przestrzennej, w tym to również idea przedsiębiorczości, rozwoju przedsiębiorczości, w tym samozatrudnienia, a dzięki temu również aktywizacja zasobów ludzkich pod kątem tych najbardziej aktywnych, które będą chciały spróbować swoich sił na rynku jako prowadzące samodzielnie działalność gospodarczą.